Dzień dobry, witam serdecznie. Nazywam się Marta Bielińska. Będziemy rozmawiali dzisiaj o profilaktyce zdrowotnej. Z racji tego, że y, regularne odżywianie jest niezwykle ważne, a mamy już niedoczas, więc nie będę Państwa przeciągała. Zależy mi na tym, żebyśmy skończyli jak najszybciej. Y, tutaj troszeczkę opowiem o statystyce. Zaczniemy od statystyki. Y, na tych, y, na tych wykresach widzimy zachorowania i zgony z powodu nowotworów złośliwych wśród kobiet w Polsce w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Proszę bardzo. I y, najwięcej kobiet chorowało na nowotwór piersi dwadzieścia cztery przecinek dwa procent, drugie miejsce płuco i trzecie miejsce trzon macicy. Jeżeli chodzi o zgony, kobiety najczęściej umierały z powodu nowotworu płuca, y, drugie miejsce nowotwór piersi i trzecie miejsce y, okrężnica. I podobne wykresy, y, tylko teraz chodzi o mężczyzn. Mężczyźni najczęściej chorowali w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku na nowotwór gruczołu krokowego, drugie miejsce płuco, trzecie miejsce okrężnica. Jeżeli chodzi o zgony, to płuco na pierwszym miejscu, na drugim miejscu gruczoł krokowy i na trzecim miejscu okrężnica. sto tysięcy to liczba zgonów rocznie z powodu nowotworów złośliwych w Polsce. jeden przecinek siedemnaście miliona Polaków żyje aktualnie z chorobą nowotworową. Nowotwory są przyczyną ponad dwudziestu pięciu procent zgonów w Polsce. To już opuścimy. Jeżeli chodzi o profilaktykę zdrowotną, profilaktyka zdrowotna to nie tylko mamografia i cytologia, tak jak w większości nam się kojarzy. To z-, szereg znacznie, y, większych działań podejmowanych. Przede wszystkim jest to edukacja zdrowotna, promocja zdrowego stylu życia, regularne badania przesiewowe, szczepienia, tak? Oraz interwencje i rehabilitacje w przypadku zachorowania. Dotyczy to również osób, y, y, które już mają zdiagnozowaną chorobę. Ich również obowiązują działania profilaktyczne. Wyróżniamy trzy fazy profilaktyki. Profilaktykę pierwszorzędową, drugorzędową i trzeciorzędową. Profilaktyka pierwszorzędowa skierowana jest do całej populacji, do osób zdrowych. Profilaktyka drugorzędowa do osób w podwyższonej grupie ryzyka. Z reguły chodzi o wiek i, i ilość zachorowań w danym przedziale, w danej grupie wiekowej. I profilaktyka trzeciorzędowa skierowana już do osób ze zdiagnozowaną chorobą, czyli do pacjentów. Profilaktyka pierwszorzędowa, tak jak powiedziałam, dotyczy całej populacji i jej celem jest zapobieganie wystąpieniu chorób poprzez eliminację czynników ryzyka, promowanie zdrowego stylu życia, poprawa ogólnego stanu zdrowia populacji oraz zmniejszenie zapadalności na choroby.
Czynniki determinujące zdrowie. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku Marc Lalonde opublikował raport, w którym wskazał cztery pola y, zdrowia, pola Lalonda, determinanty, które przy-, mają największy wpływ na nasze zdrowie. Raport ten obowiązuje do chwili obecnej. Tak jak Państwo widzą, zwłaszcza w profilaktyce pierwszorzędowej, największy wpływ na nasze zdrowie ma właśnie styl życia, jaki prowadzimy, co się na niego zawiera, wszyscy Państwo wiedzą, to jest e, zdrowa dieta, aktywność fizyczna, unikanie spożywania używek, e, przepraszam, <laughs> stres, unikanie stresu, tak jest, zachowanie zdrowego balansu pomiędzy pracą a e, odpoczynkiem. Tu Danusię pozdrawiam, naszą <laughs> koleżankę, tak jest. E, drugie miejsce to środowisko fizyczne i tutaj czysta woda, czyste powietrze, miejsce, w którym, w którym żyjemy oraz bezpieczne warunki pracy. E, czynniki genetyczne szesnaście procent, na nie wpływu nie mamy niestety i w dziesięciu procentach nasze, na nasze zdrowie wpływ ma opieka zdrowotna. Do indywidualnych działań prozdrowotnych w ramach profilaktyki pierwszorzędowej zaliczamy przede wszystkim zdrowe odżywianie, aktywność fizyczną i regularne badania kontrolne. Profilaktyka drugorzędowa, czyli profilaktyka wtórna, dotyczy określonej grupy populacji ze zwiększonym zagrożeniem wystąpienia danej choroby. Jej celem jest wczesne wykrywanie chorób, po to, aby wdrożyć jak najszybciej leczenie i zapobiec dalszemu procesowi chorobowemu. Działania, które podejmujemy w ramach profilaktyki wtórnej, to przede wszystkim mammografia, cytologia i kolonoskopia. W Polsce codziennie sześć kobiet dowiaduje się o tym, że ma raka szyjki macicy, z czego cztery umierają. Niestety niechlubnie jesteśmy na samym końcu w Europie, jeżeli chodzi prawie, poza Rumunią, Litwą, Łotwą, jeżeli chodzi o umieralność z tytułu raka szyjki macicy. W Polsce spośród kobiet uprawnionych do, do badań y, korzysta tylko dwadzieścia siedem procent. W porównaniu do krajów skandynawskich, gdzie y, procent uprawnionych i przebadanych kobiet to około osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent. Także jesteśmy, mamy jeszcze sporo do zrobienia w tej kwestii. Oraz, tak jak powiedziałam, badania endoskopowe i kolonoskopia, które dotyczą i kobiet, i mężczyzn. I profilaktyka trzeciorzędowa, tak jak powiedziałam, dotyczy pacjentów, czyli osób, u których już zdiagnozowano chorobę. Tak? No, po co właściwie, skoro, skoro to już są pacjenci i są w trakcie leczenia, to, czy też po leczeniu, po to, żeby zachowali dobrą jakość pomimo wystąpienia choroby, po to, aby nie czuli wykluczenia społecznego, rodzinnego, towarzyskiego, żeby wesprzeć ich w chorobie i pomóc w rehabilitacji. No i przede wszystkim, żeby nie zachorowali na kolejną chorobę, bo, bo wiadomo, że tak się też czasami dzieje. Z racji tego, że mamy ciągły wzrost zachorowań na nowotwory, W H O opracowało Europejski Kodeks Walki z Rakiem, w którym wyszczególniło dwanaście praw dotyczących zdrowia, które miałyby wpłynąć na nasze zdrowie skutecznie do tego stopnia, że stosując się do tego kodeksu moglibyśmy ograniczyć ilość zachorowań na nowotwory złośliwe o pięćdziesiąt procent. Proszę, przede wszystkim powiem w skrócie, nie pal papierosów, stwórz środowisko wolne od dymu tytoniowego, utrzymuj prawidłową wagę ciała, aktywność fizyczna, zdrowe odżywianie, szczepienia ochronne, to już w takim dużym skrócie, no i oczywiście korzystanie z badań przesiewowych. Jakie są korzyści z wykonywania regularnych badań profilaktycznych? Przede wszystkim wczesne wykrycie choroby. Jeżeli wcześniej wykryjemy chorobę, mamy większą skuteczność terapii. Mało inwazyjne leczenie, co z kolei skutkuje minimalizacją ryzyka powikłań. Zahamowanie procesu rozrostowego to w przypadku pacjentów, którzy już trafili do nas i mają proces rozsiany chorobowy. Szybszy powrót do całkowitej sprawności, redukcja stresu przez monitorowanie stanu zdrowia. Na zakończenie chciałam powiedzieć jeszcze krótko. Profilaktyka w Polsce, odnoszę takie wrażenie, rozmawiając często z pacjentami, z, ze studentami, z młodzieżą, nie kojarzy się z czymś pozytywnym. To jest zawsze lęk, strach, wolę nie wiedzieć, a po co, przyjdzie czas, to będę się leczyć. Chciałabym, żebyśmy zmienili sposób postrzegania i myślenia o profilaktyce. Chciałabym, aby profilaktyka kojarzyła nam się z czymś pozytywnym. Z tym, że kontroluję własne zdrowie, badam się, wiem, jestem zdrowy, idę na badania po to, aby się upewnić. Chciałabym, aby profilaktyka kojarzyła nam się z poczuciem bezpieczeństwa. Dziękuję Państwu bardzo.